Siemaneczko, z tej strony Kacper i dzisiaj postanowiłem, że dzisiaj mamy moją wieżę. Tutaj jest taka, pokażę wam ją z bliska. O, proszę, to jest moja wieża. Trochę części mam. To jest, jakbyście nie wiedzieli, to jest mojego brata pokój, nie? Bo ja w moim pokoju ja nie mam ani żadnych, mam tylko jedną zabawkę, która się nią nie... Czy tylko mam trzy zabawki. I postanowiłem dzisiaj, że będę się nią bawił. Ale zanim jeszcze przejdziemy do bawienia się, stawcie łapeczkę w górę. Nie wiem, 50 tysięcy. Nagrywam film. Jakich, no jak z domina, o. 50 tysięcy nagrywam z domina odcinek. Ale co, lecimy. Dobra, tutaj jest. To jeszcze wam coś pokażę, patrzcie. To jest taka łódka. Ona nie przypomina łódki, ale no powiedzmy, że to jest łódka. Taka nieskromna. O, proszę. No się teraz wszystko rozwaliło. Tylko ją dobuduję. O. Może ją tak postawimy gdzieś. O tak. Właśnie. To nie jest takie proste. O. Trochę jest na górze, ale pamiętajcie, łapka w górę to jest najważniejsza rzecz. A tu. Siema. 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 A zobaczcie to. A tutaj mamy te, które mój brat tym się bawił. Jeśli chcecie, wpadajcie na jego kanał, link jest w opisie. A tu jest mojego brata budowla. A myślicie, że tylko moja budowla będzie? Właśnie tego się spodziewaliście. A to jest mojego brata budowla. Nie chce mi się liczyć, ile to jest budowla, swojego nie policzę też, bo nie chce mi się. Bo dopiero co 10 minut temu budowałem to i właśnie mi się nie chce. Więc może jak zostawicie łapkę, to policzę. No co, lecimy do zabawy. O! Zapomniałem czegoś ważnego. Zaraz przyjdę. A w sumie to wezmę was ze sobą.
O, dobra. Pójdziemy z tego pokoju. Tu leci telewizja. A to myślałem, że masz zapalone w kominku.
Dobrze się bawiłem. Ja też.
Dobra.
Podziękuję Monice.
Nie komentujcie tego w komentarzu.
Zaprosiłbym cię.
Nie komentujcie tego. Aha. Ja musiałem telefon wziąć. Swój taki. Piękny. Dobra. To sobie rzucę. Postawię was. Aha. To sobie odstawimy. I zobaczcie to. Jeśli chcecie wygrać konkurs na telefon, nie taki co mam, normalny, taki stary telefon, już jest ma 5 lat. Taki stary telefon, który ma 128 pamięci, a jeszcze nawet tego nie zmarnowałem. Zostawcie łapeczkę w górę, będę takiego telefon kupowywał. O ja. Zobaczcie. Mam pęknięcie tutaj. Zobaczcie, nie widać tego dokładnie. Nie widać, ale tutaj takie mam pęknięcie. Kolejne. To jest tylko szybka. Te pęknięcia tutaj to są od szybki. Mam nadzieję, że to jest od szybki. To już schodzi tutaj na dole, patrzcie. Można to oderwać. O Boże. O Boże. Patrzcie, jaki mam telefon potłuczony. Aha, pokażę wam takie coś fajne. O. Tylko ma mało procent. Ale on jest taki potłuczony, zobaczcie. Nie widzę tego dokładnie, jak to włączam, ale na telefon potłuczony już jest taki, no nie jest nowy. 2 miesiące u mnie jest. Patrzcie, to chyba już widzieliście. Kto ma, niech napisze w komentarzu, kto ma tę grę i czy ma wszystkich postaci z tego. Kto napisze, przypina mu serduszko w komentarzach. Przechodzimy do naszej budowli. Telefon potłuczony, bo mi się nie podpadł i się rozbił trochę. A to dwa rysy. On działa na szczęście.
Jakby się rozwalił, to bym naprawdę rzucił telefonem z nie. Bym bardzo się smucił. Zabawka mi się rozwaliła. No co, to było na tyle dzisiaj odcinka. 50 tysięcy, nagrywam kolejny taki odcinek. Cześć! Zapomniałem.